Drive to Survive to serial dokumentalny, który skupia się na sezonie Formuły pierwszej. Głównymi postaciami są kierowcy, menedżerowie i właściciele zespołów, którzy walczą o tytuł Mistrza Świata. W każdym odcinku przedstawiane są kulisy wyścigów, wraz z wywiadami z kierowcami i członkami ich zespołów, a także relacjami z toru wyścigowego. W serialu pojawiają się również materiały archiwalne i animowane, aby przedstawić całościowy obraz świata Formuły pierwszej. Wśród głównych postaci serialu znajdują się takie osobistości jak Lewis Hamilton, Max Verstappen, Sebastian Vettel czy Daniel Ricciardo. Widzowie mogą zobaczyć nie tylko ich jazdę na torze, ale także ich życie prywatne i walkę z rywalami na trasie. Fabuła serialu koncentruje się na zmaganiach kierowców i zespołów podczas całego sezonu Formuły pierwszej. Widzowie mają możliwość przyjrzenia się wyścigom w różnych krajach, w tym w Wielkiej Brytanii, Monako, Singapurze i Abu Zabi. W Drive to Survive pokazane są nie tylko emocje towarzyszące wyścigom, ale także trudności, jakie muszą pokonać kierowcy i ich zespoły, takie jak awarie techniczne, problemy z oponami czy strategie wyścigowe. Serial dokumentalny pozwala widzom zrozumieć, jak ciężka praca stoi za sukcesami na torze, a także jak bardzo sport ten wpływa na życie zawodników i ich rodzin.